No, jesteśmy na chełmińskim rynku. Plan dzisiaj to objechać miasto Chełmno, pokazać najpiękniejsze okolice. 30 km. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Easy come and easy go.
Wyjechaliśmy z miasta. Teraz tylko piękne miejsca.
Gentle
I przede wszystkim spokojne. Aczkolwiek jeszcze będziemy jechać przy trasie, to trzeba trochę się uzbroić w cierpliwość. Ale lecimy.
I guess you could call it chance, but we know it's more than that.
Trochę wieje, jak się jedzie pod wiatr, ale jest ciepło, to jakoś można to przeżyć. 10 km za mną. Szkoda, że rzepak już nie jest taki żółty jak kwitnie, ale niestety cały okres jego kwitnięcia było zimno. Nie chciało się wychodzić na rower. Ale co zrobić? Poczekamy rok, będzie znowu żółty. Ogólnie to nie będę się dzisiaj za dużo odzywał, bo jak jadę, to praktycznie zawsze jadę pod wiatr i w ogóle mnie nie słychać. Ale za to jadę w tak pięknych miejscach, że będę więcej pokazywał tych miejsc niż się odzywał. Już całkowicie opuściliśmy tereny zamieszkałe. Teraz będziemy jeździć po bocznych, prawie że pustych drogach. Jeszcze piękne widoki przed nami. Dojechaliśmy do Starogrodu. Mam nadzieję, że mnie słychać. Zaraz pokażemy piękny kościółek i creme de la creme, czyli widok. Piękny widok.
A teraz wchodzimy na jeden z piękniejszych widoków tutaj w okolicy, czyli Góra Świętego Wawrzyńca. Ogólnie najpiękniejszy widok to jeszcze nie będzie ten, ale jeden z piękniejszych. Najpiękniejszy zostawię na potem. I zobaczcie tylko to. I widoczek numer 2, ten ładniejszy. Widoczki pokazane. Teraz mam mały dylemat, bo mam dwie drogi. Jedna jest dłuższa, ale po asfalcie, czyli bardziej wygodna, a druga jest na maksiora ekstremalna. Ale szybsza. Za to ta ekstremalna ma też ładne widoki, jedzie się przez las. I tą ekstremalną będę szybciej nad Jeziorem Starogrodzkim, dlatego chyba wybiorę tą super ekstremalną. Damy radę, śmigamy. Ogólnie to jest trasa, jeden z fragmentów trasy Wisła 1200, dlatego tutaj niektórzy uczestnicy tego wyścigu, ultra wyścigu, czasami muszą ten odcinek przejechać w nocy. Masakra! A tutaj się odbija mi słońce od wody. Trochę razi, ale płyniemy.
Ogólnie w tych pięknych okolicznościach przyrody nad Jeziorem Starogródzkim możemy zakończyć ten filmik. Tutaj wokoło jeszcze jest ładnych parę kilometrów ładnej trasy rowerowej, ale dzisiaj już słońce zachodzi i nie będę jechał dalej. Wracam do domu. Mam nadzieję, że filmik się podobał i do następnego.